Jak to wygląda?
Daj im miodu.
Starczy?
Nabrało nowego znaczenia.
Starczy?
Ma być słodko i pysznie tam.
Słodko i kwaśno ma być.
Ja w weekendy nie mam diety pudełkowej, to możesz najebać tego miodu ile chcesz.
Weekend nie tyje.
Jak chcesz łyżkę?
Nie, no żartuję.
No żebym to sobie możesz, wiesz gdzie pójdziesz. Masz, tylko że piach masz gratis.
Nie, no masz najebany film.
MK piach znad wody, to pokaż ślady walki, proszę bardzo. Jak teraz jak prawdziwy mężczyzna.
Prawdziwy mężczyzna. Do tej pory to tak banalnie wyglądałem, a teraz...
Wiesz, jeszcze pachniałeś jak pedał, a teraz przynajmniej śmierdzisz
Już perfum też nie czuć po tej nocy na pewno, mogę ci powiedzieć.
i wyglądasz jak człowiek.
Czyli perfuma, ognisko.
Prawdziwy człowiek powinien nosić ślady walki zawsze. Nie mówię o tej walce w domu na przykład, tylko w dworze.
Ja już odbyłem walkę z rana tam.
Tak? Zesrałeś się? To nie. To też nie to. Poranna herbaciana.
Ale zakopałem po sobie szpadelkiem.
Pedalstwo.